Cześć kochani, witam Was w kolejnym czytaniu na moim kanale. Kochani, dziś czytanie dla Was, wiadomość dla Ciebie lub jak ktoś woli, co idzie w Twoją stronę jeszcze na miesiąc wrzesień. Serdecznie zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do komentarzy, bo tak naprawdę komentarze są dla mnie bardzo ważne od Was. Łapki w górę, jeżeli Wam się czytanie podoba, jeżeli karty z Wami rezonują, będzie mi również niezmiernie miło. <clears throat> Kochani, dziś mam dwie karty dla Was do wyboru. Karta numer 1 i karta numer 2. Wy, jak to już wiecie, większość z Was wie, jeżeli ktoś jest nowy, to kochani, wybieracie sobie kartę, która Was przyciąga wizualnie, która Was przyciąga energetycznie, która przyciąga i skupia Waszą uwagę. Wybieracie sobie tą kartę, ta karta będzie przewodnikiem Waszego dzisiejszego czytania. Kochani, tak jak mówię, dwie karty do wyboru, Wy wybieracie sobie kartę, która coś do Was mówi, która do Was przemawia. <clears throat> Przepraszam, ja rozkładam karty i robię czytanie na to, co przed Tobą w miesiącu wrześniu się zadzieje, jaką wiadomość karty dla Ciebie będą miały na ten miesiąc. Serdecznie Was zapraszam, zostańcie ze mną, zapraszam Was do tego czytania. Kochani, dla osób, które wybrały kartę numer 1, to przepiękne serce, które widzicie, które jest przed Wami, jest przede mną. Kochani, pod tym serduszkiem jest karta losowo przeze mnie wybrana z kart oczyszczonych wcześniej. I co ta karta Tobie powie? Kochani, wrześniowa karta dla Ciebie mówi: informacja przy Twoim domu, zmiana pracy, nowa praca, przypływ gotówki. Czyli miesiąc wrzesień, przynajmniej jeszcze ten czas, który został w miesiącu wrześniu, karta daje znak, sygnał, że zaczną się jakieś zmiany przy Tobie, przy sprawach materialnych, sprawach zawodowych, sprawach finansowych dla Ciebie, tak? Taka jest informacja przewodnia i taki będzie jakby tutaj przewodni temat tego miesiąca dla Ciebie. Albo otrzymasz jakąś nową propozycję pracy, albo pojawi się przy Tobie nowa propozycja pracy, być może zmiana stanowiska pracy, przypływ gotówki dla Ciebie. <clears throat> Przepraszam Was za moją chrypkę, <clears throat> ale to chyba od tego wiecznego gadania, gadulstwa mojego, które jest po prostu wadą wrodzoną moją. Ja teraz rozkładam karty dla Ciebie, jaką wiadomość dla Ciebie karty dadzą na ten miesiąc, jakie informacje będą chciały Ci przekazać. Krótko na temat, bez przedłużania. Karty oczyszczam I sprawdzamy. Dla osób, które wybrały kartę numer 1. Jaka informacja od Tarota dla Ciebie? Widzieliście już karta, nawet dwie wyskoczyły. Ja najpierw rozłożę i Wam dopowiem. I tak jak mówię, karty mi tutaj już pokazują aspekt finansowy miesiąca września dla Ciebie. Skupienie się na finansach. Być może, zobaczcie, jak mi karty wypadają. Ojej, ale ile wypadło. Ojej. Kochani, być może będziesz starać się o podwyżkę, o pożyczkę. Wszystko jakby tutaj zmierza ku finansom, przynajmniej na ten moment. Tyle kart Wam wypadło, ja zaraz wszystko dopowiem, ale jeszcze chcę rozłożyć te karty, żebyśmy mieli pogląd na cały miesiąc wrzesień dla Ciebie. Oczywiście przypominam, czytanie ogólne, czytania prywatne też wykonuję, bo zawsze pod filmem albo na priv mam na Instagramie. Też zapraszam Was serdecznie na mój Instagram, ezotarotwlodarczyk. Logo jest takie samo jak na YouTubie, czyli mój koteczek z Ezo. Kochani, jak już wiecie, bo będzie zaraz mówię czytanie ogólne, będą pytania, czy czytania prywatne wykonuję. Tak, wykonuję czytania prywatne. Kontakt do mnie zawsze pod każdym moim czytaniem. Tylko tyle. Taka informacja na marginesie. Sprawdzamy dalej, co dla Ciebie w miesiącu wrześniu. I już mamy. Tak jak powiedziałam, aspekt finansowy przy Tobie. W miesiącu wrześniu załatwianie jakichś spraw finansowych, urzędowych. Być może czekacie na rozpatrzenie jakiegoś dokumentu, być może czekacie na wizę, na pozwolenie, cokolwiek, co ma związek z pieniędzmi, z opłatami, z urzędami. Być może będziecie mieć sprawę w sądzie, sprawę urzędową. Karty pokazują, że to będzie miało w miesiącu wrześniu jeszcze wydarzy się dla Ciebie. Dla części z Was to już się dzieje od jakiegoś czasu, to już jest jakby kulminacja tych zdarzeń i to będzie miało, jakby zakończy się w miesiącu wrześniu. O, żebym tutaj zaraz nie pogmatwała, bo ja wiecie, że mam tendencję do takiego chaotycznego przeskakiwania informacja z informacji. Kochani, co jeszcze? Miesiąc wrzesień dla Ciebie. Karty bardzo wyraźnie, bardzo wyraźnie właśnie zaznaczają sprawy urzędowe, ale też sprawy związane ze zdrowiem. I karty mówią, abyś skupiła się na zdrowiu. I tu też karty mi wskazują zdrowie emocjonalne. Ja zawsze podkreślam, że kart na zdrowie nie stawiam w czytaniach prywatnych, ani w czytaniach ogólnych, gdyż ja nie jestem lekarzem, nie jestem osobą, która jest upoważniona do oceniania czyjegoś zdrowia. Podaję Wam informację, bo tarot to wskazówka. I tarot jako wskazówka w tym momencie mówi, że skup się na zdrowiu, szczególnie jeżeli są to jakieś problemy emocjonalne, rozkojarzenia, problemy z pamięcią.
Że czujesz, że coś jest nie tak. Być może bardziej mi tu pokazują się takie sprawy wirusowe, stany zapalne w organizmie, może niedobór jakichś witamin. Karty mówią, abyś skupiła się, skupił na zdrowiu. Na sprawach urzędowych, które mogą się przeciągać. Skup się i weź się za to, co odkładasz na później. Tak? Taka jest wiadomość dla Ciebie. Bo tu karty pokazują, że przedłużając coś, przeciągając jakąś decyzję, podejmujesz ryzyko. Że coś może pójść nie po Twojej myśli, z czymś możesz się spóźnić, na czas może coś być niedostarczone. Kochani, dalej. Miesiąc wrzesień bardzo Wam tu intensywny wyszedł, dlatego ja dalej będę, <clears throat> tak jak mówiłam wcześniej, co wyszło w pierwszej karcie intuicyjnej dla Was. Karty wskazują na zmianę stanowiska pracy, na podwyżkę, na wszelkie zmiany zawodowe. Jeżeli myślisz o zmianach pracy, to może być świetna okazja do tych zmian teraz dla Ciebie. Tak mi karty pokazują. Dla części z Was może się to wiązać z wyjazdem, nawet zagranicznym, lub wyjazdem ze swojego miasta, miejsca zamieszkania, wsi, jeżeli mieszkacie na wsi, tak? Kochani, ogólnie bardzo takie, to co się wydarzy teraz we wrześniu dla Ciebie, wprowadzi kolosalne zmiany na przyszły rok. No ale czytanie na przyszły rok będę też Wam robiła, czytanie ogólne na cały rok, za już niedługo. <laughs> Co dalej? <clears throat> Kochani, otrzymacie pomoc od jakiejś osoby. Ktoś Was wesprze, ktoś Wam pomoże, ktoś Wam doradzi. A dla części z Was karty dają informację. Jeżeli nie wiesz, jak sobie poradzić, nie wiesz, jak znaleźć rozwiązanie, to właśnie udaj się po poradę. Ta karta daje dwuznaczne informacje. Kochani, dalej. Wiadomość. Wiadomość. I tu przechodzimy do miłości. Dla wszystkich osób, może tak to zrobię dla Ciebie, dla wszystkich osób, które borykają się z jakimś brakiem kontaktu w miłości, nieporozumieniami, problemami, relacjami trudnymi, relacjami szczególnie jeżeli chodzi o takie relacje, gdzie jest więcej niż tylko ty, on, ona, tak? W sensie ty, on lub ty, ona, lub ona i ona, ty i ty. No, kwestia po prostu, kto siedzi po drugiej stronie i słucha czytania. Kochani, coś na co byłeś i byłaś do tej pory zblokowana, coś na co straciłaś nadzieję, w co wątpiłaś, wątpiłeś. No, powiem Wam, że karty się odwrócą. Karty się odwrócą. Dla części z Was musicie bardzo uważać, bardzo uważać na nieszczere podchody jakiejś osoby przy Was. Ale nie mówię tu o partnerze, partnerce, tylko już mówię bardziej o osobie, która się będzie do Was przymilała.
Wcale jakąś ma korzyść w tym, tak Wam powiem. Niespodziewana wiadomość w miesiącu wrześniu, niespodziewana informacja lub niespodziewane spotkanie. Kochani, i miłość na horyzoncie. Dla części z Was nowo poznana osoba na jakimś wyjeździe lub poza domem. Gdzieś będziecie. Nie będziecie się w ogóle spodziewać, powiem Wam, że kogoś poznacie tam. I to jeszcze w miesiącu wrześniu. Ale widzę nową miłość na horyzoncie. Tyle od moich kart dla Ciebie. Tyle od moich kart dla Ciebie na miesiąc wrzesień. Wiadomość dla Ciebie, co przed Tobą, co idzie, co zmierza ku Tobie, tak? Ja teraz, kochani, przechodzę do karty numer. A, poczekajcie jeszcze. Wiecie, co miałam zrobić? I jeszcze mam anielski klucz. To będzie też karta informacja, karta wiadomość typowo dla Ciebie. O! <gasps> Nie. Powiem Wam, że no, ten miesiąc się zapowiada u Was bardzo intensywnie. Widzieliście, co mi wypadło? Kochani, pierwsza karta na miesiąc wrzesień dla Ciebie. Dokonaj dziś wyboru. W jakimkolwiek aspekcie, o jakimkolwiek aspekcie życia myślisz. Kolejna, która wyszła dla Ciebie. Podziel się swym niezamierzonym wewnętrznym bogactwem. Czyli, co to oznacza? Że nie daj się sprowokować. Nie daj się... Znaczy, generalnie to karta mówi, że Ty jesteś w środku bardzo dobrą osobą, bardzo wrażliwą, bardzo ciepłą. Ale nie zachowuj się tak, jak inni zachowują się w stosunku do Ciebie. Nie powielaj czyichś błędów, tak ta karta mówi. To, że ktoś jest nie w porządku do Ciebie, nie znaczy, że Ty musisz też tak się zachowywać, bo to nie jest zgodne z tym, co masz wewnątrz, tak? Wręcz przeciwnie. Ktoś jest dla Ciebie niemiły, rób odwrotnie, tak? Taka informacja dla części z Was. Kochani, proś, a będzie Ci dane. Nic innego jak wizualizuj swoją przyszłość, swoje marzenia, swoje pragnienia. Kochani, dalej. Dziękuj za dobro i pomnażaj je, czyli ciesz się z drobnych rzeczy, ciesz się z tego, co masz, doceniaj drobnostki w swoim życiu. Kochani, szaleństwo. Czyń cuda w swoim życiu, czyli pomagaj innych, wspieraj innych. Tak karty mówią dla Ciebie. No i kochani, ostatnia karta, która Wam wyskoczyła tutaj. Bądź kreatywny, czyli nie zamykaj się na jedno. Masz w planach zmienić pracę? Zmień ją. Masz w planach otworzyć coś swojego? Zaryzykuj. Jak ja to nieraz mówię, a tak naprawdę to jest powiedzenie mojego męża, kto nie ryzykuje, nie pije szampana i to jest prawda. Tak, ryzyko jest ryzykiem, oczywiście, ale jeżeli nie zaryzykujesz, możesz czegoś w przyszłości żałować. Kochani, przepiękne karty na miesiąc wrzesień jeszcze dla Was. Ja zapraszam wszystkie osoby, które chcą przeczytać, posłuchać tego, co wyszło w kartach dla osób, które wybrały pudełko czekoladek. Kochani, karta numer 2, pudełeczko czekoladek, przede mną, przed Wami. Oczywiście, tak jak dla karty numer 1, tu jest ukryta karta, wcześniej losowo przeze mnie wybrana. Karta informacja, intuicyjna karta dla Ciebie, dla osób, które wybrały to pudełeczko na miesiąc wrzesień jeszcze. Kochani, zobaczymy, co karta oczyszczona oczywiście wcześniej. Czytanie ogólne, przypominam. I zobaczymy, co ta karta, jaką informację ma dla Ciebie. Kochani, przy tej karcie jest informacja. Nowa miłość na horyzoncie. Spotkanie. Jeszcze we wrześniu karty dają wskazówkę, że możesz poznać kogoś nowego, kogoś do relacji, kogoś do uczucia, do miłości, do partnerstwa. Niezależnie na ten moment, czy jesteś w jakiejś relacji, czy jesteś singlem, czy nie jesteś, czy jesteś w trójkątach miłosnych. Ktoś jeszcze we wrześniu przy Tobie się pojawi, kochani. Tak mi karty dla Ciebie mówią. Idziemy dalej. Oczyszczamy karty i sprawdzamy, co jeszcze w miesiącu wrześniu, jaka wiadomość od kart, co zmierza ku Tobie w miesiącu wrześniu. O, już jakaś karta chciała się tutaj wybić, zaszaleć. Sprawdzamy. O, widzicie? Wypadło. I sprawdzamy dalej, jak miesiąc wrzesień dla Ciebie jeszcze będzie wyglądał. Rozłożę karty i wszystko Wam tutaj wyjaśnię. Idziemy dalej. Co karty w miesiącu wrześniu dla Ciebie jeszcze pokażą? Powiem Wam, że chyba część z Was do mnie napisze. Oczywiście żartuję w tym momencie, ale widzę, że część z Was ma myśli o wróżbie. I to, powiem Wam, naprawdę wyszło w kartach. Jest taka karta wyroczni i ta karta mówi, że jest dla Was, jest w Was chęć, ale też strach i lęk przed zobaczeniem tego, jak jest naprawdę w Waszym życiu, szczególnie jeżeli chodzi o uczucia, o relacje, o związki. Tak karta mówi na marginesie. Część z Was chciałaby wiedzieć i się jakby może już nie męczyć albo nie być w relacji, która Was męczy. Oczywiście decyzja zawsze należy do Was, ale tak mi w kartach to wychodzi, że część z Was o tym myśli, kochani. Część z Was bardzo mocno o tym myśli. Oczekuje, potrzebuje informacji, potrzebuje rady, potrzebuje poglądu na sytuację, tak? Czy tylko Wam się tak wydaje, że tak jest, czy jest tak w rzeczywistości, kochani? Tak mi w kartach wychodzi, ale to tylko oczywiście informacja od kart. I ja Wam zaraz wszystko wyjaśnię, jak ten miesiąc dla Was będzie wyglądał, jakie wiadomości tarot mój ma dla Was. O. Jakie wiadomości mój tarot ma dla Was i ewentualnie co ku Wam zmierza. Na pewno idą zmiany i to idą zmiany. Dobra, po kolei, kochani. W miesiącu wrześniu musicie uważać bardzo na kłótnie. Ktoś przy Was prowokuje kłótnię. Ktoś, powiem Wam, że przez kogoś musicie uważać, bo przez kogoś możecie mieć problem w pracy, problem w domu, ogólnie problem. Ktoś może Was wciągnąć w jakieś plotki, w jakieś pomówienia, w jakieś niefajne rzeczy. No, będziecie po prostu czuć zażenowanie, zagubienie, dezorientację, bo w momencie, kiedy zaczniecie się tłumaczyć, to nie będzie wyglądało zbyt dobrze. Dla części z Was powiem Wam, że ta osoba jest Wam bliska. Mogę powiedzieć, że jest bliska Wam ta osoba. To może być nawet osoba z rodziny, która wprowadzi jakiś konflikt, wprowadzi zamieszanie. To jest osoba, która lubi zamęt. O! I Wy na pewno, siedząc po tamtej stronie, wiecie, o kim ja mówię. Bo bliska może być koleżanka, kolega, przyjaciel, przyjaciółka, ktoś z rodziny. To jest osoba, po której byście się może nie tyle nie spodziewali takiego zachowania, ale może nie spodziewali się w stosunku do Was. Musicie bardzo uważać, bo ta osoba albo pokrzyżuje Wam plany, albo stanie na przeszkodzie tych planów, albo ja nawet powiem Wam, widzę zwolnienie z pracy. Jeżeli to jest jakaś osoba, gdzie wydaje Ci się, że to jest Twoja koleżanka, kolega, to widzę tutaj, powiem Wam, problemy w pracy też przez tą osobę. A nawet bym powiedziała, że może dojść do zwolnienia. Jak nie we wrześniu, to w najbliższych miesiącach może być konsekwencja zwolnienia. Musicie uważać naprawdę. Jeżeli miałabym dać wskazówkę Wam na ten moment, to ta osoba może być spod znaku strzelca, byka, wagi i koziorożca. Dla części z Was oczywiście. Dla części z Was. Musicie uważać, bo tu trzeba mieć ostrożność. Ostrożność co do tej osoby. Tak w miesiącu wrześniu. Miesiąc wrzesień w ogóle pokazuje mi się u Was jako taki rodzinny. Żebyście skupili się na rodzinie, skupili się na kontaktach z rodziną, bo Bo tak karty mi tu mówią, żebyście skupili się na spotkaniach, na osobach, z którymi dawno się nie widzieliście, żebyście odświeżyli jakieś kontakty, może zaprosili kogoś albo pojechali do kogoś w odwiedziny. Ktoś z waszej rodziny czeka na wasz kontakt, ktoś tęskni za wami bardzo i tu mi właśnie wychodzą takie sprawy rodzinne. Nie wiem, czy to wasze dzieci, wasi rodzice, dziadkowie, siostry, rodzeństwo, cokolwiek to oznacza. To karta mówi, że ktoś z waszej rodziny czeka na kontakt od was. Czeka na rozmowę albo na spotkanie. Tęskni za wami, jeżeli chodzi o sprawy rodzinne. Co do wróżby, to już mówiłam, bo karty mi tutaj też pokazują taki aspekt. A co do miłości, kochani, to dostaniecie informację. Dla części z Was jest nowa osoba na horyzoncie, nowa miłość, nowo poznana w ogóle osoba. Nowo poznana. Dla części z Was ta poznana osoba będzie spod znaku ryb. Będziecie tworzyć tą relację od początku. To będzie świeża relacja. Ale część z Was, a szczególnie ja tu widzę też między innymi związki małżeńskie, którym się nie układa, albo w separacji jesteście, iż partner, partnerka będzie chciał się z Wami pogodzić, będzie chciał wrócić do Was. Tak mi wychodzi. Oczywiście tu trzeba by było zrobić głębszą analizę Waszej relacji, tak, tego, żeby stwierdzić, jak to wygląda indywidualnie, ale dla części z Was, co jeszcze? Dla części z Was tak karty pokazują, muszę dokończyć myśl. Dla części z Was nadejdzie taka zmiana, że ktoś się Wam oświadczy, ktoś zaproponuje związek, ktoś zaproponuje bądźmy razem, stwórzmy coś razem, bądźmy w relacji. Dojdźmy do bycia razem naprawdę, na poważnie, nawet zamieszkanie razem w miesiącu wrześniu, co naprawdę zmieni Wasze życie. Tak mi karty pokazują. Kochani, bardzo dobitnie pokazują mi się osoby spod znaku barana, byka, panny i raka. Jeżeli to Wy jesteście spod tego znaku lub osoba, o którą pytacie w kartach, myślicie, macie taką osobę w sercu, jest spod tego znaku, to kochani, mi tu wychodzi mi, iż ta osoba, jeżeli macie brak kontaktu, to się odezwie, albo macie problem ze spotkaniem, to się spotkacie, albo w miesiącu wrześniu spędzicie bardzo fajny czas razem. Tak mi w kartach dla Was wychodzi. Przypominam, czytanie ogólne.
Raz jeszcze i sprawdzam klucze anielskie jako informacje na ten miesiąc. Dla Was, kochani. Fajne karty, fajne karty. Mam nadzieję, że każdy z Was otrzymał informację, na jaką czekał. Kochani, pierwsza karta, jaka Wam wypadła, wyjmę 5 tych kart, a wypadły dwie. Pozwól się obdarować. Taka jest wiadomość dla Ciebie. Karta mówi, abyś nauczyła się przyjmować, nauczył się przyjmować komplementy. Pokochał siebie. Pokochała siebie, tak? Żebyś Ty się pokochała jako przepiękna istota, jako osoba warta uwagi i miłości i uczucia. Pozwól się obdarować, przyjmuj komplementy. Zrelaksuj się. Druga karta. Znajdź czas dla siebie. Nie poświęcaj się tylko dla innych. Znajdź czas dla siebie. Zobaczymy jeszcze 3 karty na miesiąc wrzesień. Współczuj innym. Miłość leczy wszelkie rany i odpuść sobie. Karta tutaj pokazuje. Odpuść sobie. Jeżeli czujesz w sercu, że to nie jest dla ciebie, że męczysz się, to rozkoszuj się życiem, ciesz się z drobnych rzeczy. Jeżeli czujesz, że jesteś w relacji, w której jesteś nieszczęśliwą osobą, tak? Nie umiesz dokonać wyboru. Nie martw się, bo na twojej drodze pojawi się ktoś nowy, a miłość leczy wszelkie rany. Nie, ta karta też mówi, abyś nie oceniała innych przez pryzmat własnych doświadczeń, przez pryzmat tego, co... przez pryzmat przeszłości, może tak. Kochani, tyle w tym czytaniu dla Was, ode mnie, od moich kart. Zapraszam Was na inne czytania na moim kanale. Oczywiście subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę, jeżeli czytanie Wam się podobało. I słyszymy się w kolejnym czytaniu. Nie wiem, jakie to będzie jeszcze czytanie, może jego, jej zamiary na październik, być może lustro. Napiszcie w komentarzu, co byście chcieli. Czy czytanie lustro, czy jego, jej zamiary na październik. W ogóle jakie byście chcieli czytania, tak? Kochani, żegnam się z Wami. Dziękuję za czas spędzony ze mną. Trzymajcie się ciepło. Cześć!